Ej, dziewczyny, pamiętacie, jak przyszła ta nowa uczennica Sugar Sprinkles? No, ja to pamiętam, ona była taka fajna, że wiesz, takie fajny styl miała, rozumiesz? Rozumiesz, Boże, no, że taka fajna była i w ogóle. No, a najgorsze, siedziała w pierwszej ławce, co nie? No, ona była taka fajna. Dziewczyny, o czym wy gadacie? No wiesz, Patty, ta nowa była fajna. No wiem, ona też była fajna. Chyba zajebista. Agata, przestań tak gadać. Bożena, zostaw moją koleżankę w spokoju. No dobra, dobra. Ej, a dzisiaj mamy tą kartkówkę. Kartkówkę z przyrody. A dziewczyny, uczyłyście się? Mason, ty też się uczyłeś? Chyba pamiętam. Chyba dostanę jedynkę. Ja dostanę chyba szóstkę, bo ja jestem najlepsza z przyrody. Ale wiecie, że za 5 minut będzie dzwonek? No. No to czekamy. Jezus. No. Dobra, to czekamy. Ding, ding, ding. Zaczął się dzwonek. Lepiej chodźmy już do klasy. No właśnie. Ja też idę do klasy. I ja też. Ja też idę. Ej, Frania, czekaj, ja też. Przyszykowałam kartkówkę, chodźcie wszyscy do klasy. Dobrze. Patty, chodź. Patrycja, chodź. Już. Dobra, siadamy. Megan, gdzie siadasz? W której ławce? Chyba w tej. No to siadaj w tej ławce. No. Jezus Maria. Ja siadam w tej ławce. A czemu pani ci przyszykowała kartkówkę? No mamy ją pisać. Jezu. No dobra. Mogę się z tobą? No jasne, możesz. To idę siadać tutaj. No to siadaj, człowieku. Jest jakieś miejsce? No jest, Elwira, no. Siadaj. Dobra. Czekajcie na mnie. Mu. Szkoda, dzisiaj mam pisać tą kartkówkę. Chyba Sandra dostanie jedynkę z kartkówki. Natalia, a nie sądzisz, że ty powinnaś dostać też jedynkę? Masz tu brud tutaj. O kurwa, naprawdę? No, naprawdę. O, sorry Sandra, przewaliłaś się. No wiem.
Sugar tutaj. Dobra, niech se siedzi tu. Ej, chodź tu. Nieważne, tutaj siedzi. Aha, na pewno sama siedzi. No nieważne, niech się przesuwa. Ej, dziewczyny, przestańcie. Jak ty się odnosisz? Właśnie. Dalej, dziewczyny, dalej, Mason, dalej, dalej. Apokalipsa. Co jest? Nic, nic. Hej, mogę usiąść z tobą? No jasne, możesz. Dobra. Mogę siąść z wami? Ale chyba już nie ma miejsca. Właśnie, może idź się tam przesiąść koło nas, koło Masona. O. Ej, mogę z wami? Możesz. Dobra, spoko. Jeszcze czekamy na Amandę i na Kingę. No. Ej, Juliet, przesuniesz się? No jasne. No. I Kinga jeszcze. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry, jestem panią... Nazywam się Matylda Panda i dzisiaj będziecie pisać kartkówkę. A jakiego przedmiotu pani uczy? <coughs> Przyrody. Aha, no tak myślałam. A gdzie jest pani Dorota? No, pani Dorota jest w pracy. Poszła do piątej klasy. Więc jesteście chyba w czwartej klasie, tak mi się wydaje. No tak, proszę pani, jesteśmy już w czwartej klasie. No dobrze, czyli piszemy kartkówkę. Gotowi? Dobra. To piszcie kartkówki i możecie się zająć innymi sprawami. Ej, o co w tym chodzi w pierwszym zadaniu? Trzeba zaznaczyć pętlo, co jest stałym ciekłym. No, ej, Julie, ten, Bridget, Brita, pomożesz? Ale nie mogę ci powiedzieć, będziemy mieli wszystko tak samo. Wiem. Czy cała klasa dostanie po jedynce? Bo wy gadacie, a ja was słyszę. No to Bożena, dawaj jakiś przykład. Ale nie mogę ci powiedzieć. Dlaczego? Dziewczyny, co wy tam robicie? Dlaczego wy piszecie? Piszecie tak samo. Będziecie dostać jedynkę.
No pani Matylda już, no. Ej, jakie to jest zadanie? Ale ja nie mogę ci powiedzieć. Dlaczego nie możesz mi powiedzieć? Bo tak to jest w zadaniu, bo pani Matylda nie pozwala nam powiedzieć. Ej, Kamila, jakie jest zadanie? Jezus Maria Mason. Ale ja nie mogę ci powiedzieć, będziemy mieli wszystko tak samo i dostaniemy jedynkę z minusem. No to podaj, no Jezu. No Boże, no. Naprawdę. No weź mi podaj. Błagam, Kamila, podaj mi jakiś przykład. Ale ja nie mogę ci powiedzieć, dostaniemy jedynkę. Kamila, Mason, zaraz dostaniecie jedynkę. No dobrze. No tak, no powiedz. Nie mogę ci powiedzieć, ale jesteś. Nie bądź lama, no dalej. Ale będziemy mieli wszystko tak samo, no. I dostaniemy jedynkę. Jezu, z minusem. Czego akurat jedynkę z minusem? No, trójka z minusem jest najlepsza. Proszę pani, tak słucham. <coughs> Mason uważa, że trójka z minusem jest najlepsza. Teraz dostaniesz jedynkę. Dobrze. Jak będziecie mieli wszystko tak samo, to w wszystkim klas postawią jedynki w e-dzienniku. No, tak więc, no. Pisać kartkówki bez podpowiedzi, bez szeptania, bo dostaniecie jedynkę. Jak wyszepczecie. Ej, o co w tym chodzi? Kurna, Frania, nie mogę ci powiedzieć. Masz kartkówkę i pisz. Pisać kartkówki! Już my piszemy, proszę pani. Ej, o co w tym chodzi? Ale ja nie mogę ci powiedzieć. Dlaczego? Bo dostaniemy jedynkę. Agata, widzę, co robisz. Podglądasz. Patrycja, zasłoń piórnikiem, żeby Agata nie widziała, bo od ciebie ściąga, widzę. Dobrze, proszę pani. Nie ściągaj. Nie ściągaj. Pisz sama, jak ci nie wyjdzie, to no. Napisaliśmy. Naprawdę? A macie wszystko tak samo, bo dostaniecie jedynkę zaraz. <coughs> Jeszcze wam trochę zostało. Ej. Podasz mi jakąś odpowiedź? Ale ja nie mogę ci powiedzieć. No dalej, nie bądź lama. Daj mi jakąś odpowiedź. Agata, ja nie mogę ci powiedzieć. No Patka, dlaczego nie możesz mi powiedzieć? Ale ja się nie nauczyłam.
<laughs> Ty się nie nauczyłaś Ty się nie nauczyłaś podsumowania działu drugiego. No właśnie nie. Proszę pani. Tak, słucham. Agata się nie jest nieprzygotowana. Agata, dostaniesz dwóje. Jaką dwóje? A Patty? Jak Patty napisze, to chyba dostanie czwórkę z plusem. Jest. To się jeszcze okaże, czy dostanie jedynkę. Agata! Nie mów tak. Twoja najlepsza przyjaciółka. No i co z tego? Patty, pisz kartkówkę. Dobrze. Wiesz, piszę kartkówkę. A wy piszecie, czy jesteście tacy, jak można to powiedzieć, leniwi i nie piszecie kartkówki. Kinga, pisz tą kartkówkę, bo dostaniesz jedynkę. A co pani ma z tą jedynką? No właśnie. Zamknąć się. No dobrze, więc. Pisać kartkówki i nie mieć wszystko tak samo. No. Kartkówkę piszemy? Kartkówkę, Zdzisławo, kartkówkę. Nie rozumiesz, co to jest kartkówka? Właśnie nie. A co myślałaś, że to jest karkówka? To nie jest karkówka, tylko kartkówka. Ale to jest karkówka, więc zjem tą karkówkę. To nie jest karkówka, to jest kartkówka, masz ją pisać! Rozumiesz? Ale proszę pani, to wygląda jak karkówka. To jest kartkówka! O! Gamoń. Zapomniałam sobie przyszykować. To powinieneś sobie zrobić. Nieważne, pisz tą kartkówkę, a nie karkówkę. Dobrze, proszę pani. Już nic nie mówię. Ej, słyszałyście to, że o czym mówiła Zdzisława? Że ona myślała, że to jest karkówka, nie? No, ona myślała, że to jest karkówka. Ej, Zdzisława! Czego, Fiona, ode mnie chcesz? To jest kartkówka, a nie karkówka. <laughs> Ale śmieszna jesteś. No, rzeczywiście jesteś śmieszna. Ej, słyszałyście to, że Zdzisława próbuje nas nabrać? Dziewczyny! Nie szeptać mi do ucha, bo dostaniecie wszyscy pojedynce. Dobrze, proszę pani.
Ej, najgorsze jest to, że dzisiaj mamy kartkówkę. Mówić cicho! Dobrze, proszę pani. I ten, słuchaj, i Maja, słuchasz? No, że najgorsze jest to, że mamy dzisiaj kartkówkę z przyrody, ale ja jestem nieprzygotowana. To daję ci odpowiedź. To jest woda. Pisz. Lód. Tak napisałaś? No, tak napisałam. I właśnie chyba dostaniemy piątkę po prostu. I no. Także tak. <coughs> Elwira, dlaczego nie piszesz kartkówki? Ja piszę kartkówkę. To widzę, żebyś nie pisała. Ale widzę, że jesteś nieprzygotowana. No właśnie nie jestem nieprzygotowana. To co ty robisz w takim razie, co? Pokażcie odpowiedzi, Maja i Elwira. Macie wszyscy tak samo, dostaniecie jedynkę. Dlaczego? Mogłaś mi nie mówić. Przecież dałam ci odpowiedź i co? I nagle marudzisz teraz. Bo pewnie nie jest nieprzygotowana. Daj jej spokój. No właśnie, daj jej spokój. A ty się nie odzywaj, to nie jest twoja sprawa. No właśnie. No. Ej, Kamila, słyszałaś to, że Elwira i Agata są nieprzygotowane? No. Mason, nie interesuj dziewczynami, nie interesuj się Agatą ani Elwirą. Pisz kartkówkę. Dobrze, proszę pani. Dobra. Dasz? Ale ja ci nie mogę powiedzieć. Znaczy, no to ty musisz mi nadać. No to... Jezus Marian, lód, woda i to tyle. <sighs> Napisaliśmy. Przecież wam jeszcze dużo zostało. A ile tych zadań, proszę pani, jest? 11. Ło, kurde, to dużo. No, 100 to największa liczba na świecie. Co, na pewno. A wiesz, Kinga, ile jest liczb na świecie? Ile? 1000. O Jezus, o kurde, to trzeba było liczyć do 100. Znaczy do 1000. No. Nie szeptać! Dobrze. Ej, napisałaś? Napisałam właśnie, ale dużo jeszcze zostało. Masakra. No, jeszcze mi... Ja jestem dopiero na szóstym, a ty? A ja dopiero na trzecim. Co? No, ja dopiero na trzecim. Proszę pani, ja jestem na trzecim zadaniu. Dopiero? Przecież zaczynałaś pisać kartkówkę. Przecież chyba jesteś na czwartym. Niech pani spojrzy.
Rzeczywiście jesteś na trzecim. No bez jaj. Chyba dostaniesz tróję. Agnieszko. Tak dobrze mówię, Agnieszka? No. Elwira, nie nauczyłaś się podsumowania działu drugiego? No właśnie nie. Jesteś nieprzygotowana, dostaniesz dwóje z minusem. Ech. Najgorsze jest to, że dostanę dwóje z minusem. No i co, że dostaniesz dwóje z minusem? Ja chyba od razu czwórkę z plusem. <coughs> O Jezus, przepraszam. Elwira, czy ty się dobrze czujesz? Bo tak kaszlesz i siorbiesz nosem. Nie, nie, nie siorbię, nie. Oczywiście, że nie. Maja, na którym jesteś? No ja na siódmym. A ja też na siódmym jestem. Naprawdę? Pokaż. Rzeczywiście na siódmym jesteś, tak jak ja, XD. <coughs> No. A ty na którym jesteś? Ja też jestem na siódmym. O kurwa, a Agnieszka? Co? Ty dopiero na czwartym jesteś? Ale jaja. Ej, słyszałyście to, że Agnieszka ma czwarte zadanie dopiero? Pokaż. Ha, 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 ale beka, ja cię kręcę. Ej, Juliet. Co? Agnieszka jest na czwartym. O kurwa, dopiero? Ej, na którym ty jesteś? No, na piątym dopiero jest, no masakra. A wiesz, na którym jestem? No, na którym? Na ósmym. O Jezus. A ja dopiero na szóstym. Ja też na szóstym. Naprawdę? Ty chyba siódme zaczynasz. Sugar Sprinkles. Ej, Zdzisława, a które ty robisz teraz zadanie? Ja chyba już dziewiąte. O Jezus Maria. Dziewiąte? Przecież zaraz skończysz kartkówkę pisać. Proszę pani, jeszcze zostało mi dwie zadanie do zrobienia. Dobrze, Zdzisławo. To zrób dziesiąte i 11. I zadaję wam zadanie domowe. Podsumowania działu trzeciego. O nie, kolejna kartkówka. Tak, dosłownie kolejna kartkówka. O nie, tylko nie kolejna kartkówka. Błagam, proszę panią. Niech pani nie robi kolejnej kartkówki. No bo jesteśmy nieprzygotowane do trzeciego działu. Macie się wszystko nauczyć, tak jak jest w podręczniku na stronie 52.
Na 52 stronie przecież my nie mamy nawet książek. No właśnie. Przecież pani nie zamawiała nam książki od przyrody. No właśnie. To co pani? Przecież skąd pani ma wiedzieć? Przecież pani ma komputer, a nie książkę na stole. Na biurku. No właśnie, proszę panią. Pisać kartkówkę, ja coś oglądam, a wy nie gadacie. Zrozumiano? No. To co? Sandra, no pisz tą kartkówkę. Jezus Maria. Sandra, pisz tą kartkówkę, bo inaczej dostaniesz jedynkę. Właśnie, Sandra, pisz tą kartkówkę. No, ale ja nie wiem, o co w tym chodzi. Mogę z wami? Ale nie można się zamieniać ławkami. Musisz tak, jak czyta polecenie. Ach, dobra. Ale przecież to jest z polskiego test. Co ty chrzanisz? Przecież to jest z przyrody, a nie z polskiego. Co ty, ślepa jesteś, czy co? Właśnie. Sandra, jesteś ślepa? Przecież to jest kartkówka od przyrody, a nie od polskiego. <coughs> No właśnie. Sandra, ty się nabrałaś. Rzeczywiście. Ty jesteś krową, nie znasz na tych rzeczach. <coughs> No. Sandra, pisz tą kartkówkę, bo nie widzę, żebyś pisała. Ale proszę panią, Sandra się popisuje. Ona się nie popisuje, tylko czyta kartkówkę. Znaczy pisze ją. <coughs> Proszę pani, niech zadzwoni pani po moich rodziców. Masz pisać kartkówkę. No dobrze. A co? Sandra? O Jezus. Źle się czujesz? No. <coughs> Czyli Sandro, jutro nie będziesz, rozumiem, tak? No. No dobrze, zadzwonię po twoich rodziców. <coughs> O Jezus. Halo? Halo? Rodzice Sandry, tak? Tak. <coughs> O Jezus. Rodzice Sandry, tak? Tak. Proszę panią, pańska córka zachorowała, ma kaszel, ma katar, proszę po nią przyjechać. Dobrze. Albo niech pańska córka idzie pieszo. Dobrze. <coughs> Jak skończysz napisać kartkówkę, to dasz mi ją na stół. I idziesz stąd.
Już napisałam, proszę panią, niech pani mi teraz odda kartkówkę. Ale musisz z tym iść do biurka. Aha, okej. Kurde, moja kartkówka. Sandra, dlaczego ty idziesz wcześniej do domu? No bo ona źle się czuje. No właśnie. Aha. No, Sandra. Siedź w ławce, ja idę zanosić tą twoją kartkówkę. Kurde fele. <coughs> Natalia, co ty tutaj robisz? Siadaj do ławki. A nie zanosisz kartkówkę Sandry. Dobrze, Sandra, możesz iść do domu, bo i tak się źle czujesz. Dobrze, to do widzenia. Do widzenia. Aha, dziewczyny, bo chyba Sandry też jutro nie będzie. No, ale wiecie, że ona po prostu dobrze się czuła, a teraz nagle źle. Rozumiesz to, że ona ma katar i kaszel, rozumiesz? No. No bez jaj, żeby Sandra się zachorowała. <coughs> Ła? No. Ale słuchaj, Megan, ja naprawdę, ja też mam jakąś chorobę, ale to jest gówno, bo ja po prostu nienawidzę chorób. Dobrze. Dobra.